Tak sobie myślałem ostatnio, znaczy ostatnio, od jakiegoś czasu na temat kwarantanny, która się os, pa, panoszy od kiedy? Od, od marca, tak? To już prawie rok będzie. I widzę, co, widzę coś takiego, że mm, kwarantanna powoduje u ludzi izolację. Czy to z takich względów czysto organizacyjnych, ale też powoduje taką, taki, taki, taki mentalny, psychiczny w ogóle dys, większy dystans do drugiego człowieka niż był wcześniej. Bo i tak przed kwarantanną ludzie, zwłaszcza Polacy, są bardzo zdystansowani. To tak biorąc pod uwagę ludzi, którzy na przykład podróżują po świecie albo ludzi, którzy z innych krajów, z innych kontynentów przy, przyjeżdżają do nas, to właśnie mówią, że Polacy są wyjątkowo tacy, mm, tacy yy, zamyśleni, tacy, tacy samotni, tacy nieufni. Tak? To naprawdę my jesteśmy niestety patologiczni pod tym względem. I teraz ten COVID jeszcze to pogarsza. I jednak zobaczcie, jesteśmy stworzeni, jesteśmy zwierzę, stworami stadnymi, tak? Ludzie, tak? Tak nas, tak nas stworzył Bóg, że jak my jesteśmy samotni, to działa to destrukcyjnie na nas. Człowiek się nie nadaje do bycia samotną wyspą. Tak? Dlatego między innymi ten Hollywood to, to jest też taka w ogóle mrzonka sprzedawana ludziom. Ludzie potrzebują być razem, ludzie potrzebują być w grupie. I zamykanie się, nawet zamykanie się w ramach rodziny, to i tak jest za mało. I ja mam takie przekonanie i sam, sam jakby się pilnuję w tym, żeby na przykład nie, jak tylko mogę, żeby się w ogóle widzieć z ludźmi. Jak tylko mogę na przykład się z kimś umówić na jakieś rozmowy duszpasterskie, to wolę w ogóle wyjść z mieszkania i umówić się gdzieś indziej, żeby mieć w ogóle okazję, żeby wyjść z domu. Bo nieraz mamy tak, że przez to, że obydwoje z Ewą pracujemy, w zasadzie jakby ta, ta taka praca zarobkowa, to ją robimy w domu, tak? To jednak jest obciążające dla naszej psychiki siedzenie non-stop w domu. Jest obciążające dla naszej psychiki to, że mamy mało kontaktów ze sobą, tak? I na przykład w ludziach się może poja- mogą się pojawić jakieś takie odczucia depresyjne, takie jakieś zniechęcenie, może się pojawiać coraz większy marazm, tak? I jak człowiek nie jest świadomy tych rzeczy, to może w ogóle nie połączyć tych faktów ze sobą, że coś, może nawet już odczuwacie coś takiego, że coś, coś jest nie tak, czujecie, że czujecie jakąś pustkę, czujecie, że czegoś wam w ogóle brakuje. I ja, jest, ja jestem przekonany, że to, że jakby dużym problemem jest właśnie to, że wie, wiele, wiele spotkań się teraz nie odbywa. Kawiarnie, restauracje są pozamykane, nie ma takich możliw- nie ma takiej możliwości relacjonowania się i bycia z drugim człowiekiem, jak było wcześniej. I to jest problem. Dlatego jakby w ramach jakby swojego życia, swoich znajomości, tak zachęcam was do tego, żebyście w ogóle robili wszystko, co się da, żeby jednak się widzieć z ludźmi, nawet więcej niż wcześniej, niż przed całą tą całą kwarantanną. Ale też, też to, co my postanowiliśmy z Ewą, to to, żeby robić spotkania, żeby grupy domowe, żeby były co tydzień. Żeby po prostu się częściej, żebyśmy się częściej mogli widywać. Więc chcemy to robić co tydzień. Oprócz tego to, chociaż to jakby już było niezależne od tego tematu, który, który teraz poruszam, ale i tak będziemy odpalać grupy domowe w Cieszynie, tak, i w Dębicy. Ale to robimy dlatego, że po prostu chcemy rozwijać Kościół. To nie chodzi o samą, o samą kwarantannę, ale to też będzie w ogóle dobra rzecz, tak? Że, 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 w, w tych, że w tych miejscowościach też, też będą spotkania. Więc nie zaniedbujcie tego i dbajcie o to, żeby nie być, żeby nie, żeby nie, wasze życie nie ograniczało się do tego, że wyjdziecie do pracy, przyjdziecie, będziecie cały czas siedzieć w domu. I nawet kontakt telefoniczny nie jest aż tak dobry, jak po prostu spotkanie się. Naprawdę. Messengery, es em esy to już w ogóle to jest jakaś y, nędzna namiastka relacji. Naprawdę, człowiek potrzebuje się, potrzebuje się spotkać z drugim człowiekiem. Okej. No to amen, to to już będzie koniec. I jeszcze